Ja chciałem powiedzieć, że tego nie było, jak jechaliśmy. Dobrze, że to takie małe drzewko, co? Ty, ale o co tutaj kaman teraz?
Nie wiem. I to takie zdrowe drzewko. Ci powiem, że...
Ktoś...
Patrz, jest ten budynek tutaj.
No dobra.
Ale, a wiesz, że to są takie, mogą być pułapki? Że jak wysiądziesz, to cię ktoś kurwa napadnie albo coś? Wiesz.
Ty byś mnie nie wkręcaj.
No kurwa, nie bez powodu ktoś coś, wiesz, wyciąga na drogę, żebyś wyszedł z samochodu. Wiesz, o co chodzi.
To ci się rozejrzy po krzakach.
No już tu patrzę, tu nikogo nie widzę.
Masz gaz?
Mam. Tym razem mam.
To dawaj. Nie, to kurwa będzie, że ukartowane, nie?
No musimy to kurwa... Musimy to kurwa usunąć, nie?
Ty idziesz, czy ja idę? Ty, ale wyłączyłeś silnik.
Nie no, nie wiem.
Jakby co, to uciekać, nie? Po co ja to nagrywam?
Nie wiem.
Ci content, weź odpal ten silnik.
Serio? A jak ktoś wsiądzie i spierdoli on?
No to będę go napierdalał.
A ty, aha, ty nie wysiadasz.
No nie wiem. No jedna osoba sobie poradzi z tym drzewkiem, ale może tutaj w rowie siedzią.
No nie wiem, czekaj.
Ja, ty mnie nawkręcałeś teraz tej.
Z tyłu nikogo nie widzę. To no kurwa takie zdrowe drzewo, żeby się przewróciło?
No nie wiem właśnie. A ja się zakluczę tu. Ten ma zawsze wierzy w jakieś dziwne teorie spiskowe. Nawkręca mnie, a później... No ale to dziwne. To nie jest ukartowane jakby co, bez sensu. To drzewo tutaj nie leżało.